Start. Przegłaskanie. Opracowanie węzłów chłonnych pachowych. Stojące koła i ruchy bierne. Opracowanie przyśrodkowej części ramienia. Stojące koła. Naprzemienne stojące koła na mięśniu naramiennym. Opracowanie przedniej części ramienia. Chwyt pompujący plus stojące koła. Opracowanie bocznej strony ramienia. Chwyt pompujący plus stojące koła. Całe ramię. Chwyt pompujący. Stojące koła w okolicy nadkłykcia kości ramiennej. Opracowanie węzłów chłonnych łokciowych. Stojące koła plus ruchy bierne, zgięcia i wyprostu. Opracowanie przedramienia. Stojące